Dawać mi mojego Batmobila.
O kurna.
Ja się mam z tej strony Leon, Filip.
Czekaj.
Yy,
Stary Mary!
dobra, yy, z tej strony Leon i Filip i gość specjalny.
Czekaj.
Yy, jeszcze nie wiecie, kto to.
Dobra, dzisiaj robimy rozpierduchę duchy.
Ducha, sruch, sruchu, srucha, tu.
Czekaj. Naszym najnowszym autem. O, widzicie? Niezniszczalne. Tutaj, tutaj jakiś dzisiu, tak, taki Mieczysław jakiś dziwny. Tutaj jakieś ładne autko, już zepsute. Dobra.
No, czy ktoś zadzwoni po policję?
Uuu! Chyba nie. Jak mają zadzwonić, skoro nie żyją? Ojej, wreszcie!
Michał? Gość, znaczy się gość specjalny.
No w sumie ja też mam swój kanał, nie?
To, to, to nie wiem, jak on się nazywał. Y, subskrybujcie go oczywiście, to jest najważniejsze, nie przez.
Czekaj, lecimy na policję. Gdzie jest ta policja? Tu. Dobry!
Jedzie na kuźby.
Dobry!
Jedzie lipa.
Uhu.
No, najlepiej. Tak, najlepiej.
<laughs> Dobra, załatwione.
Y, gdzie są kuźwy? O, jeszcze najlepiej.
Chwilkę, tutaj jest jakiś dziś pancerny. Dobry, pan coś chciał? Zamawiał pan coś, czy co?
Tak.
McDonalda, tak? Wie pan co, ja też bym chciał pojechać do Maka, bo lubię Maka.
O, helikopter! Zbawienie!
Dzień dobry, oj, przepraszam.
Jeździ na
No nie, to jest rozpierducha.
Chłopaki, jeśli chcecie...
Bo ja chcę też...
Drugi!
Ja, ja nawalam.
Nie, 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 nie.
Bo
Dobra, czekaj, wracamy do policji. Trudno. Bez policji. O, dzień dobry! Państwo do nas przyjechali, nie my do policji.
O, kuźwa! O, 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 właśnie to
Uuu. O, gdzie ty, gdzie ty policja?
To nie tędy.
Ile my już mamy gwiazdek?
Cztery wreszcie! Zbawię.
Od razu tak szybko?
No przecież ja nawalam w każdemu. Jeszcze popadnie.
Chłopaki, gdzie wy jesteście?
Nie wiem.
Dobra, jedź do, do salonu gier, tam wiesz gdzie.
Nie.
A, no to tam jedź. Tam.
Gdzie?
Tam.
Skręć w prawo.
Jesteście.
Dobry. O kurna.
Uj. O, uważaj, uważaj w niego wiesz, tutaj wiesz, to wiesz, bo to jest kolczatka.
E, to pancerny.
Brawo.
Bum tarara. No, kolczatka by nic nie zrobiła.
O nie.
O!
Ale tak to nie jest zniszczalne.
Okej.
Przepraszam!
Yy, czyli tak, najważniejsze. O, kolejna kolczatka.
Policja, policja, czekaj, ja w nią wjadę. Ja w nią wjadę. Nie strzelaj.
Hello, my friendo!
Dobry.
Dobry, dobry.
Uwielbiam te auto.
Michał, bądź przygotowany przed domem. Znaczy się przed y, salonem gier.
Ja nie wiem, gdzie jadę.
No właśnie ominąłeś, ale okej.
Dobra.
Kurde, patrz, bo nic nie widzę. Gdzie?
No właśnie ominąłeś. Michał, leć do salonu gier.
Suj się, dziadku stary policji.
Policji. O.
Gdzie on, gdzie ten salon gier?
Psy. Tutaj, ale czekaj.
A na niego?
Czekaj na Michała, no. Michał, gdzie ty jesteś? Dołącz do nas.
Ja jestem.
My tu robimy rozpierdół.
To dołącz! To wtedy to chodź do salonu gier. Bo my tutaj robimy rozpierduchę.
Buu! O, jakiś dzisiu wystawia rękę z pistoletem.
A, no tak. Słucham?
Do środka wejścia salonu nie?
Nie. Przed.
A ja weszłem do.
My tu na, my tu na ciebie czekamy. O, o, o.
No to się dobrze bawię.
Ja też.
Jeszcze ty mi...
O, a to co za ludziska? Jak coś mnie to...
Czekaj, nie, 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 bo zrobiłem bombę. Cofnij, cofnij. Spokojnie.
Bum, tarara, kopara.
Dobra. Odjedź od niego. Odnieć od, od tego. Bum. Jeszcze dwa naraz.
A pan, czekaj, nic nie rób. Po ludzku to załatwmy.
Uważaj. Jej! Ja to rozumiem.
A tu czekaj, ja, ja załatwię to po ludzku.
Gdzie?
Miałem to załatwić po ludzku, nie?
A, no tak.
On tu jest? Weź tu popatrz, czy jest gdzieś.
E, nie ma go.
Ryn, ryn.
Aha, okej.
A,
Okay.
Najlepsze auto ever. Jeżeli będzie, jeżeli będziecie chcieli inny film, jakimś innym autem, i tak i tak to pewnie zrobimy.
No dobra.
I tutaj jakiś...
Bum! Zdzisiu, kurwa. Wypierdzielaj.
Ej!
Stary pacany.
Ty myślisz, że co, że ty swoim pistolecikiem nam coś zrobisz?
O kuźwa.
<laughs> Jaki pecik. Dobra. Przepraszam serdecznie!
Ale my tutaj się bawimy.
Oj, przepraszam bardzo, przepraszam. No!
Aha! Nie no, takie szczęście to żaden policjant nie miał.
Oj, przepraszam bardzo.
Dobra, zabity.
On tu jest, czy co? Bo ja bym nie chciał stać w miejscu.
No się dobrze stoisz.
Bum!
Choć i tak nie mamy, jesteśmy, zrobiłem coś.
I tak i tak mamy piątą gwiazdkę, ale...
Dobra, weź go od tego pacana.
Rozjechać? Dobra. Przepraszam, bo ja tu chcę na wprost jechać. Panie! Oj.
O, właśnie.
O.
O, wychylam tego nie chcę.
To też nie wiem. Kurde, wyjechać na to nie wiem. Dobra, Zdzisiek! Zdzisiu!
Dzisiu!
Misiu!
Dzisiu!
Dobra, leżeć.
Tutaj wypierdzielaj.
Łop, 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 łop.
Dobra, zwiewaj lepiej teraz stąd.
Nic nie zbywamy.
Michał! Tutaj idź. Tutaj. Już ten, ten tam.
Dobra, to stój w miejscu!
Michał, wejdź z budynku! Jedziemy po ciebie! Wyskok, wyskok tutaj.
Gdzie ja jestem?
Tak jest, wiemy. Wyjdź, wyjdź, szybko wyjdź. Wyjdź, nie mamy dużo czasu.
Dokładnie! Policja nas goni!
Dobra.
Będziemy, mamy tutaj niezłą zabawę. Później jak zgubimy tą policję, to...
O jest! Wsiadaj! Wsiadaj! Wsiadaj!
Siadaj, siadaj, siadaj!
Szybciej!
F, F, F!
Siada!
Dobra, jedziemy!
Jedziesz! Dobra! Rozpierducha Albana.
Panie, bo ja chcę jechać! Uciekam przed policją! O, ole Lamborghini.
Już po.
To ludzi.
No pięć gwiazdek, to się stało, że...
Dobra, Zdzisiek z drogi. Tak tego nie miało wyglądać. Tym bardziej.
Wiesz jak? Wiesz jak?
Nie.
W formie jesteś.
Gdy miałbym mojego Masteraka
<laughs> Ja nie mam formy.
Dawaj tego! No! I dostał za swoje.
I do Lamborghini.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj.
Pamiętasz rozróbę autobusem?
No. Jeżeli chcecie, to możemy też nagrać rozróbę w autobusie. A pan co?
Albo rozróbę w samolocie.
na takiej specjalnej stronie.
Nie, to nie.
Od, od Żydowców.
Suń tam nie się, bo kurde utknąłem. Zdzisiek, nie widzisz? Dobra, jedziemy stąd tutaj.
Michał, ty też nawalaj, jak nawalasz.
Jeżeli umiem. No to ja tego nie ogarniam.
Dobra, jeden zabity.
A, Sylwenio!
Jeden to gówno.
A, Sylwenio!
Widzisz, ile jest tutaj? O, ale dostał w mordę! Wow!
Wziąłem! E, co ty zrobiłeś?
Nie wysiadaj, czekaj. O. Nie wysiadaj, Michał!
O!
F!
O!
Jedziemy! A no tak.
Sorka! A ten co tu stoi na środku ulicy?
Czekaj, czekaj.
Oj, przepraszam!
Przepraszamy bardzo, my tutaj, my tutaj robimy rozpierdół.
Do widzenia! Ogólnie kończę odcinek jak ten, jak zginiemy. Ale raczej nigdy nie zginiemy.
Jak Michał, jak Michał.
Nie, bo to będzie za szybko.
Nie, bo to będzie zbyt ładne. Nie, bo ja szybko zginę.
To będzie trudne.
To prawda, jeszcze nie zginęłeś, ma, a mamy już dobry film, ale chyba.
Ale go rozpierdziłeś.
<laughs> Co ty?
A ja w ogóle...
Nie wiem.
Weź wyjść, bo ja...
Czekajcie. Panie, co pan leży? Do widzenia. O, tu jest Zdzisiek. Patrz na drogę, nic nie widzę.
Rękę.
Pro, prosto na policję! Au, au. Oj, przepraszam serdecznie pana.
Dobijamy każdego. Czekaj, ja tutaj...
Bo jakiś dzisiu tu lata. Dobra, bo Leon, my tu mamy jakąś dziwną rozpierdółkę. Ej, czekaj, ja tu nie tutaj. Bum, darara! I saper.
O.
Straper.
Jestem mało H P.
Raper.
Okej, jedź stąd! Filip, jedź!
Dlaczego?
Bum!
A ty co?
Ogólnie to...
O.
No tak.
Poddajemy się.
Nie.
Trafiam! Czy nie trafiam?
Ja się nigdy nie poddam!
Nie trafiam.
Au, au! O, ja Z drogi!
Mogę się bardziej na
Trzeba przynajmniej jechać przepisowo, Leo.
Bierz tą czekoladkę w ręku.
Dobra, uciekliśmy od policji, ale tak ja się nie bawię, że uciekam od policji. Ja nie uciekam od policji.
Stój w miejscu!
BUM!
Czekaj! Trafiłem! Uważaj, jedź!
Juraj!
Juras, ogóras!
O!
Bum!
A, zginąłem.
Nie? Bum!
Nie, zginę.
Nie! Dobra.
Drift.
Dobra.
Tym autem driftować się nie da.
Jest! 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 Trafiony, zatopiony!
BUM!
Soko, soko, soko.
Chłopaki, lecę do was.
Gdzie ty jesteś? Umarłeś?
No niestety.
Tak.
O nie!
Dobra, robi się niezbyt bezpiecznie, a my nie chcemy tego filmu szybko zakończyć.
O, widzę was.
O, widzę!
To jak my mam... Michał ma dwa życia.
Mm.
Ma dziesięć żyć.
Siadaj!
Przejechałem go. F! F!
Ja mam jedną gwiazdkę.
Szybko!
Jedź, kuźwa! Nie! Michałek zginął!
Dobra, uciekam, sorry!
Bum! O, no tak.
Dobra, bo nic nie widzę.
Rewolwera nie biorę.
Dobra, cofamy.
Poczekajcie, ja za chwilę coś przyniosę, bo muszę coś zamówić szybko.
O, jest, to jest. O, kuźwa!
Już nie ma. Uuu, jebo tu!
I dupa.
To była nasza no, najnowsza wyskocznia ever.
To jest... To jest wyskocznia...
Biedne auto.
Yy, nie wiem. Michał!
A to kogoś auto było.
Eee, eee, Michał! Michał! Gdzie ty jesteś?
No to na pewno nie on.
Wiem.
Tu, tarara!
O, wypadł. Nie ma wsiadania.
Zdzisiu! Co to za brzydkie auto? Ej, nic nie widzę!
To jedź prosto. No.
Ale ja muszę zabijać.
Nawalają.
Ty co tu? Nie, ty, ty, co ty kurde robisz? Teraz ci wrzucę paszyki.
Czekaj, wyjdź na chwilę z samochodu przyjść.
Bum! Nie, nie ma.
Szkoda. Bo chciałem zrobić rozróbę minigunem.
A, a co? Nie, to nie teraz. Rozruba to...
No bo ja zrobiłem tak coś siłą umysłu i mam teraz nieskończone życie.
Co?
No.
Oni w ogóle nas trafiają? Szybciej, zanim zginiemy!
No pojechać chyba
Nie, bo nie ma farminga na koncie.
Jakieś brzydkie auto. Panie, pan ma brzydkie auto? Pan też?
Proszę wypierdzielać. O, ktoś tu źle ląduje.
Panie, gdzie ty lądujesz? Nie widzisz, że jest zakaz helikopterów? Dobra, zostaw to. My przynajmniej z przepisami jeździmy. Kurde, nic nie widzę.
Okej? No, chociaż chciałem zrobić.
No mówiłem.
O, w dom, fajnie. Ktoś będzie musiał ten naprawić. Dlaczego policja jest w innym samochodzie? Policja sama zrobiła jakąś, nie wiem, nielegalną rzecz. Od kiedy?
Dobra, go trzeba zapierdzieć. Dobra, kurna, strzelaj w niego!
Uważaj!
Dobry, do widzenia. Gdzie mi wjeżdża? Ej, te auto nie ma szans wybuchnąć, nie? Te szans, te auto nie ma jak wybuchnąć, nie? Te auto nie ma jak wybuchnąć.
Słucham?
Proszę czekać. Wkrótce będziesz mógł kontynuować rozmowę.
Okej, fajnie.
Please wait. Your call will be continued in a moment.
Zamknij mordę.
Proszę. Wkrótce będziesz mógł kontynuować rozmowę.
Weź to wyłącz.
Your call will be
Helikopter! Chłopie, wziął helikopter! Don't. Mówię, że to auto nie ma jak wybuchnąć.
No jedź!
O fuck. Nasze auto wybuchło. Nasze auto wybuchło, tak?
To nie tak, że mam nieskończoność życia. Nie wiem, kogo zabiłem.
Nasze auto wybuchło.
Niestety.
No i teraz nie mamy auta.
No, mam, nie mam niestety. Czekaj, musimy... Dobra, to już było na tyle. Nara!